Cześć, cześć, tutaj eski, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się znakiem zodiaku bliźnięta. Według mnie bliźnięta są takimi osobami, które mogą się dogadać po prostu z każdą osobą, nieważne czy spotykają się w gronie osób, które są mega otwarte, lubią sobie poimprezować, lubią sobie potańczyć, czy może mają do czynienia z osobą bardziej zamkniętą w sobie, która jest nieśmiała, bardzo wrażliwa i nie jest zbyt gadatliwa. Mimo wszystko odnajdą się one i będą potrafiły przeprowadzić rozmowę po prostu z każdym na każdy temat, ale na początku osoby spod znaku bliźniąt są bardzo nieufne. Ciężko im się zabrać za te rozmowy. Tylko dopiero po jakimś czasie, gdy zobaczą, że jesteście jednak okej, jesteście fajni, nic im nie zrobicie, to się na was otworzą. Ale z początku będą was obserwować, będą cały czas na was patrzeć, sprawdzać was i będą wydawać się też trochę zdystansowane, ale nie martwcie się tym, będzie lepiej. Bliźnięta bardzo lubią się oddawać swoim pasjom, lubią mieć wiele zainteresowań i ciężko podpasować do tego znaku zodiaku na przykład, że o, bliźnięta lubią biegać albo wolą siedzieć w domu i grać na komputerze czy czytać książki. Co bliźniak, to inne zainteresowania, aczkolwiek jest ich sporo. To nie jest tak, że skupiają swoją uwagę tylko na czytaniu książek, czy może na pływaniu, tylko mają sporo hobby i każdemu chciałyby się oddać porówno, co jest niestety dość ciężkie, bo wiadomo, czasu wolnego nikt nie ma nieskończoność. Bliźnięta lubią analizować przeróżne rzeczy, dużo myśleć, czasami też zmagają się z problemem overthinking. Co to jest? Czyli na przykład macie jakąś sytuację i zamiast y, powiedzieć ok, spoko, będzie git, to zaczynacie sobie myśleć, zaczynają sobie po prostu układać w głowie różne scenariusze, a co jeśli się zdarzy to, a może się zdarzy to, na pewno się zdarzy najgorsze, a co mam powiedzieć, jeśli ktoś odpowie mi tak? I zaczyna się taki krąg overthinkingu, czyli czegoś dość niebezpiecznego dla naszej psychiki i komfortu. Mają te osoby spory urok osobisty i świetnie się odnajdą w każdym zawodzie. Czy to weterynarz, czy to prawnik, czy jakiś sklep z bułkami chociażby.
Wszędzie ludzie ich polubią, mimo że potrafią być dość niemili, to i tak końcowo przyciągają do siebie masę osób i wszyscy potrafią się z nimi dogadać, dobrze zabawić, fajnie, miło spędzić czas. Niestety bliźnięta są owiane złą sławą wśród znaków zodiaków, nie jedyne, ale to jest jeden z tych znaków, które właśnie ma tę złą sławę. Dlaczego? Bliźnięta bywają bardzo zazdrosne, przez co robią często masę głupich rzeczy, których potem żałują, ale nawet jeśli przed zrobieniem czegoś wiedzą, że pewnie będą w jakimś stopniu to żałować, to i tak zaczynają dużo kłótni o wszystko, o wyjście swojego partnera, o wyjście przyjaciela, o to, dlaczego spędza czas z daną osobą. Jeśli na przykład nie lubią tej osoby, to nie chcą, żeby jej najbliżsi spędzali z nią czas, bo po prostu jest to dla nich niewygodne. Zaczynają właśnie myśleć, co się zdarzy, co może się zdarzyć, czy ktoś nie przeholuje, czy nie przekroczy pewnych granic i bardzo się tym stresują, bo chcą, by bliskie im osoby były przy nich, były dla nich i boją się bardzo je stracić. To oczywiście oznacza, że bardzo przywiązują się do ludzi. W bliźniętach łatwo się zakochać. Są one niezwykle charyzmatyczne i nieważne jak wyglądają, mają w sobie pewien urok osobisty, któremu bardzo ciężko się oprzeć. Często niestety można ich postrzegać jako flirciarzy, ale tak naprawdę szukają tej jedynej osoby i jak już ją znajdą, to naprawdę zakochają się na zabój, na zawsze. I no nie ma mocnych, żeby ktoś sprawił, że bliźnięta się odkochają. Będzie naprawdę ciężko. Musiałaby taka osoba zrobić naprawdę coś strasznego, żeby doszło do po prostu rozłamu takiego związku czy przyjaźni. Możecie zapytać, jak w takim razie przełamać barierę z bliźniętami, aby się z nimi zaprzyjaźnić. Otóż ja bym proponowała słuchać, słuchać, odpowiadać, rozumieć i po prostu tolerować daną opinię. Powiecie, hmm, to tak jak z wszystkimi innymi ludźmi. Tak i nie. Po prostu bliźnięta na początku potrafią być na tyle nieśmiałe i niepewne drugiej osoby, że jeśli pokażecie, że się z czymś nie zgadzacie lub nie podoba wam się coś u nich, to po prostu zaczną się czuć niekomfortowo wokół was, w waszej w waszym towarzystwie i to będzie początek czegoś negatywnego niż pozytywnego i właśnie tak będą was kojarzyć. Osoby spod znaku bliźniąt bywają bardzo nieprzewidywalne i niestatyczne, co oznacza, że gdy nawet już uważacie, że dość dobrze je znacie, to i tak potrafią was czymś zaskoczyć, zarówno pozytywnie, jak i negatywnie, czymś, co w ogóle byście się po nich nie spodziewali, że wiecie, normalnie zachowują się tak i spoko i nagle się coś zmienia, nagle robią coś zupełnie innego, ale tak już to bywa. Oczywiście nie mogę nie wspomnieć o tym, że bliźnięta są niezwykle niezależne. Może nie samowystarczalne, bo tak bym ich nie określiła, ale niezależne. Nieważne, co się dzieje w ich życiu, na pewno świetnie sobie poradzą, mimo że to może być naprawdę duży problem i początkowo mogą myśleć, że się nie uda, to i tak są dobrej myśli i szukają szybko rozwiązań, które zwykle są dobrymi rozwiązaniami i sobie ze wszystkim świetnie poradzą. Naprawdę. Tego wam zazdroszczę. Aby bliźnięta jakoś zwróciły na was swoją uwagę, najlepiej im zaimponować swoją charyzmą, swoją inteligencją i nawiązać z nimi temat, który może zaciekawić zarówno was, jak i ich. Czyli coś, na jaki temat bardzo oboje lubicie rozmawiać, czy jeśli macie wspólne zainteresowanie, o co u bliźniąt nie jest tak trudno, to dawajcie, rozmawiajcie na ten temat. Jeśli wiecie, że dana osoba spod znaku bliźniąt lubi, no nie wiem, robić świeczki z wosków w domowym zaciszu, a wy może wiecie coś na ten temat lub chcecie się dowiedzieć, podpytajcie. Albo jeśli macie doświadczenie, to powiedzcie, że wy robicie z takiego wosku, używając takich olejków i, i bliźnięta będą wasze. Rozgadają się, będziecie mieć więcej wspólnych tematów i po prostu rozmowa będzie wam się świetnie kleić, co bliźniaki bardzo zauważą i będą bardziej przychylne wam wtedy. Jeśli chodzi o wzgląd zdrowotny, to osoby spod tego znaku ja zwykle kojarzę z osobami bardzo zdrowymi fizycznie, psychicznie. Są one bardzo aktywni fizycznie zawsze i nieważne, czy to jest jakiś sport ekstremalny, czy po prostu zwykły sport, ale po prostu bardzo dużo się ruszają, chodzą w te i we w te, ciągle jakieś spacery, tu gdzieś pójdą, tam gdzieś się spotkają ze znajomymi. No, na pewno działa to na ich korzyść i są przez to w doskonałej formie. Bliźnięta są mega wrażliwe I często nerwowe i nieufne, przez co bardzo stresują się różnymi rzeczami. Niestety często mają zszargane nerwy i naprawdę warto zwracać na to uwagę i po prostu dać im ten komfort psychiczny, na jaki zasługują, naprawdę. Niestety bliźnięta są pokrzywdzone przez społeczność, bo są przedstawiane jako osoby, które ciągle przeklinają, które są niemiłe, które są wredne. A ja chciałabym łamać ten stereotyp, bo myślę, że to wcale tak nie jest. To jest podobne jak u skorpionów w pewnym sensie, bo mają jakiś tam swój wymowny wzrok często, ale tylko zdołacie przełamać pierwsze lody, no to pójdzie gładko i naprawdę macie szansę na niezwykłego przyjaciela, który potrafi być zabawny, potrafi was zwyzywać, ale w najśmieszniejszy możliwy sposób, przez który nawet przez sekundę nie odczujecie żadnej urazy. Potrafi was wysłuchać, dać wam odpowiednie wsparcie, wskazówki i po prostu będzie tu dla was o każdej godzinie, o każdej porze, w każdym dniu tygodniu, więc naprawdę dla mnie bliźnięta to bardzo wartościowi ludzie. Warto mieć ich wokół siebie. Więc proszę, nie sugerujcie się tym, jakie pierwsze wrażenie na was będą wywierać bliźnięta i dajcie im szansę. Naprawdę warto. Także to by było na tyle. Dajcie znać, czy jesteście spod tego znaku. Jeśli tak, to ile się zgadzało, ile się nie zgadzało. Może znacie kogoś spod tego znaku, kto tak się zachowuje lub jest zupełnie inną osobą. Jestem bardzo ciekawa waszych wypowiedzi. Dajcie znać w komentarzu, łapkę w górę i subskrypcję, jeśli wam się podobał ten filmik, a ja się z wami widzę niedługo. Do zobaczenia i cześć!